Mecz o losowanie z pierwszego koszyka. Polska, Niemcy. Szósta kolejka eliminacji Mistrzostw Świata trybu Volta. Ostatnia już kolejka. Gramy w Poznaniu. Tutaj ruszamy. No, jest tutaj Lewandowski w końcu na boisku. Okazja. Jest jeden zero. Grosicki. Tak jest. Na dwa, dwie i czterdzieści sekund przed końcem pierwszej połowy. Jest, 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 jest. Lewandowski, tak jest. Jest. Tak to wygramy. Będziemy losowanie z pierwszego koszyka. We wtorek, we wtorek. Brawo Polacy, Rybus. Lewandowski. To Piotr Tworek. Jest zadowolony. Brawo.
Rüdiger. Leno. Emre Can. Neuhaus. Janhaus. To są zawodnicy, którzy dzisiaj są, przyjechali tutaj do Poznania, żeby się pobawić, ale tak wcale nie jest. Jednak to Polacy dają im lekcję futbolu. No i Fabiański, tak jest. Fabiański. No, trzy, trzy, trzy. Nie. Ale obrońcie to proszę. Jest, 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 jest. Jest. Fabiański. To dzisiaj piękne blisko. Brawo Polacy. Zaczynamy drugą połowę meczu. Polska-Niemcy. Porobienie trzy. Zobaczymy teraz. Okazja. Jest Milik. Czyli co? Jest Lewandowski, nie. Ale było blisko. Będzie dwa jeden. Fabiański! Tak jest. Łukasz Fabiański. Leno. Neuhaus. Kahn. Rüdiger. Szybko podają piłkę Niemcy. Chcą zmusić nasz, nas do błędu. Ale jest kontra. Okazja. I... Ach, było blisko.
No, no. Troszeczkę kibiców tutaj w Poznaniu. Bardzo mało, dosłownie tylko piętnaście. Okazja, trzeba to bronić i zachować czyste konto. Tak samo jak w dwa tysiące czternastym roku. Kiedy to pokonaliśmy Niemców dwa do zera. Jóźwiak. Nie. I to jest koniec meczu. A więc Polska wygrywa, my mamy to. dwa do zera z Niemcami. Brawo. Polska jedzie na mundial z pierwszego miejsca i jest w koszyku numer jeden. W losowaniu, który się odbędzie we wtorek.